Chcesz poznać historię na własnej skórze? Zapraszamy Cię do Fortu Szóstego w Poznaniu. To coś, co dzieci zapamiętają na zawsze. To najbardziej oryginalnie zachowany poznański fort. W tym roku odwiedziliśmy go podczas Dni Twierdzy Poznań, Wielkiego Święta Historii i Fortyfikacji. Czeka tutaj na Was całe podziemne życie. Pancerne stanowisko obserwacyjne ważące pięćdziesiąt sześć ton, suche fosy, repliki broni, makiety kolei, sklep kolonialny, szpital polowy i aż siedemnaście sal wystawowych. Są też gry i animacje dla dzieci, strzelnice laserowe i A S G, a nawet strefa chillout z trzystoma tykającymi budzikami. Podczas takich zwiedzań fort zdecydowanie tętni historią. Dni Twierdzy Poznań to wydarzenie dla całych rodzin. Edukacja, przygoda i klimat, którego nie zapomnicie. Zapiszcie ten post i jedźcie tam kolejnym razem. Fort Szósty został zbudowany zaledwie przez cztery lata. Otoczony jest suchą fosą o długości osiemset pięćdziesiąt metrów. W dzisiejszym stanie fort jest prawdopodobnie najlepiej zachowanym obiektem tego typu w Europie. To miejsce możecie zwiedzić nie tylko podczas Dni Twierdzy Poznań, ale również w każdą ostatnią sobotę miesiąca o godzinie dwunastej i piętnastej. Zajmuje to zwiedzanie około dwóch godzin i rezerwacja nie jest potrzebna. Cegiełka za wstęp na fort to dwadzieścia złotych. Dni Twierdzy Poznań to jedno z największych tego typu wydarzeń w Polsce. Wydarzenie to nie miałoby miejsca, gdyby nie zaangażowanie i pasja miłośników historii oraz fortyfikacji. Wpadnijcie na to wydarzenie kolejnym razem.